Cześć! W dzisiejszej serii z cyklu 5 ćwiczeń na arcyciekawy temat, a mianowicie pośladki. Ja jestem Dariusz Harmaciński, a to jest eSportBody.com. Zaczynamy! Nie wiem, czy wiesz, ale gdybyś zapytał przeciętną kobietę i przeciętnego mężczyznę, który rejon ciała u płci przeciwnej jest najbardziej atrakcyjny i najbardziej pożądany, to okazuje się, że są to właśnie pośladki. Tak, właśnie kobiety patrzą najczęściej na pośladki u mężczyzn, ale również mężczyźni bardzo często zwracają uwagę na pośladki u kobiet. Aspekt wizualny to nie jest tylko jedyny ważny czynnik, który decyduje o tym, że trzeba trenować pośladki. Pośladki to są bardzo ważne mięśnie posturalne. Szczególnie teraz w okresie pandemii, kiedy dużo siedzisz na miejscu w domu, pośladki są cały czas ściśnięte i nie pracują w pełnym zakresie ruchu. Mięśnie, które są nieużywane w pełnym zakresie, tracą swoją funkcję. Pośladek to bardzo ważny mięsień, który prostuje Twoją sylwetkę. Kiedy pracuje do końca, jesteś w stanie utrzymywać ciało ładnie w pionie. Kiedy tej funkcji nie ma, jesteś cały czas pochylony i funkcje mięśni, które trzymają ciało w pionie, przyjmują mięśnie prostownika grzbietu. Wtedy odczuwasz bardzo silne napięcie w lędźwiach, a twoja pupa jest wychylona do tyłu. Ty cały z kolei na górze musisz się mocno odprostować i ból się pojawia albo w odcinku szyjnym, albo w dolnym odcinku pleców. W sytuacji, kiedy twoja miednica jest mocno pochylona do przodu, w pierwszej fazie treningu powinieneś skoncentrować się na rozluźnianiu mięśni, które zginają nogę w biodrze. Tak więc pierwsze ćwiczenie będzie taki dynamiczny stretching, który będzie miał za zadanie rozluźniać mięśnie zginające nogę w biodrze, po to, żebyś później w kolejnej fazie mógł w pełnym zakresie ruchu pracować pośladkami. Popatrz. W pierwszym ćwiczeniu przyjmij pozycję klęku na jednej nodze. Najpierw spróbuj się swobodnie pobujać w przód i w tył, tak jakbyś rozciągał biodro. Kolano kieruj lekko na zewnątrz i obniżaj tę nogę, która jest z tyłu, tak jakbyś chciał przykleić udo do ziemi. Następnie po kilku takich ruchach złap sobie lewą rękę za swoją prawą stopę, lewą ręką i dynamicznie staraj się obniżać pozycję i wracać. Możesz też zmienić rękę, lewą obniżyć, a prawą złapać za stopę i wykonywać znowu pulsacyjnie kilka takich ruchów. Jeśli odczuwasz, że trafiasz dokładnie w to miejsce, które cię ciągnie, możesz chwilę w tym miejscu pozostać i pooddychać, a potem znowu delikatnie się poruszać. Zmieniaj trochę kąty, lekko do środka, tak żebyś czuł bardziej rozciąganie od wewnętrznej strony i potem rotuj się tak, żebyś szedł piętą na zewnątrz, żebyś czuł, że ciągnie cię mocniej po tej stronie zewnętrznej. W sytuacji, gdybyś nie mógł sięgnąć ręką do tej stopy, która jest, nogi, która jest z tyłu, złap sobie gumę, przełóż ją przez plecy i wykonaj taki ruch z gumą. Wtedy guma pomaga ci zginać nogę, a ty skupiasz się tylko i wyłącznie na obniżaniu biodra tej nogi zakrocznej. Zmieniaj kąty, staraj się lekko napinać mięśnie brzucha I wykonuj to ćwiczenie tak około 20-30 powtórzeniach. Największym problemem w sytuacji, kiedy chcesz aktywizować mięśnie pośladkowe, jest to, żeby razem z nimi nie działał prostownik grzbietu. Tak więc Twoim zadaniem, kiedy zaczynasz ćwiczenie, jest odpowiednie napięcie mięśni brzucha. Wtedy zdejmiesz napięcie z grzbietu, a będziesz mógł się skoncentrować na samej pracy pośladków. I teraz zaczniemy od pozycji teoretycznie dla Ciebie najłatwiejszej, tak żebyś poczuł w ogóle, gdzie te mięśnie są i za jaką pracę odpowiadają. Popatrz. Zacznij od pozycji leżącej, lekko zrotuj stopy na zewnątrz, ręce unieś do góry, wtedy nie będziesz odpychał się ramionami od podłoża i będą pracowały same pośladki. Trzymaj ręce tak, jakbyś trzymał młotek, czyli taki chwyt neutralny, palce szeroko, ściągnij łopatki do dołu i teraz napnij mocno mięśnie brzucha, tak jakbyś chciał wkleić lędźwie w podłogę. Z całej siły. Nabierz powietrza i unieś delikatnie nad ziemię, dosłownie na centymetr, pośladki. Zepnij je najpierw, poczujesz, że zaczynają się skręcać na zewnątrz palce stóp i przytrzymaj w górze. Tak, żebyś czuł, że napinają się tylko pośladki, a nie mięśnie grzbietu. Jeśli tego nie czujesz, opuść znowu pośladki na ziemię, nabierz powietrza, napnij jeszcze raz mocno brzuch. Możesz poczuć, że wygina cię wtedy w odcinku szyjnym, więc staraj się trzymać kontrę szyją i ponownie na wydechu, tyle ile jesteś w stanie trzymać wydech, utrzymuj pozycję z biodrami w górze. Opuść. I jeszcze raz. Napnij brzuch, ściągnij łopatki do dołu, stopy na zewnątrz. Kolejne ćwiczenie wykonamy w trochę innej płaszczyźnie, ponieważ pośladek nie tylko prostuje twoje biodro, czyli cofa nogę, ale także odwodzi ją, czyli wykonujesz nogą ruch do boku i rotuje go do zewnątrz. Tak więc teraz w pozycji takiego podporu bokiem, dolną nogę sobie zegnij, jesteś lekko zgięty tutaj, zwróć uwagę, czyli trochę twoje kolana są przed klatką piersiową. Tę górną nogę bliższą sufitu sobie wyprostuj. Górną rękę również skieruj w stronę sufitu. I teraz prostujesz sylwetkę, unosisz biodro i starasz się wypchnąć lekko bioderko w przód jednocześnie. Trzymasz w takiej pozycji, żeby twój kręgosłup był cały czas ustawiony w jednej linii. Wracasz i teraz jakby zamykasz sylwetkę, sięgasz tą górną ręką pod pachę, a następnie znowu z wydechem unosisz biodro, wypychasz je lekko do przodu, górną nogę prostujesz. Zwróć uwagę, że ta górna noga też jest lekko zrotowana na zewnątrz. Spinasz pośladek tej nogi, na której się podpierasz, spinasz pośladek tej nogi, która jest w powietrzu. Górna ręka w rotacji na zewnątrz. To ramię ustawione w pionie. Przytrzymaj. 5, 6, 7, 8 do 10 sekund i wróć. Wydech.
I wróć. Na koniec ćwiczenie, które jest najbardziej wymagające, które bardzo mocno stymuluje wszystkie rejony ciała, ma też charakter trochę koordynacyjny i musisz je wykonywać zawsze z maksymalną koncentracją w niezbyt dużej ilości powtórzeń. Lepiej zrobić tych powtórzeń mniej, następnie zrobić przerwę i więcej takich serii wykonać, aniżeli zrobić je niedokładnie. W tym ćwiczeniu pracują wszystkie stawy kończyny dolnej, i staw skokowy, i kolanowy, i biodro mocno, tak więc pośladek, więc jest tutaj też taki charakter jakby koordynacyjny tego ćwiczenia. Popatrz. Ustaw się w klęku jednonóż, tak żebyś rzepkę tej nogi wykrocznej miał ustawioną mniej więcej na wysokości linii palców tej nogi. Rzepka też idzie lekko na zewnątrz. Ręka przeciwna do nogi, czyli jak jest lewa noga, to prawą rękę dajesz do przodu, szeroko palce, na wysokości wzroku. Druga ręka do tyłu, tak jakbyś biegł. Zwróć uwagę, to jest taka pozycja dla rąk, czyli tylna ręka się prostuje, przednia ręka się zgina. Do wysokości linii oczu z przodu, a z tyłu poniżej barków. I teraz staraj się wykonać taki ruch, jakbyś wstawał, zmieniasz ręce, prostujesz całą nogę, na której stoisz, możesz jeszcze, jak dasz radę, stanąć na palce. Przednia noga wędruje do przodu, nie pod pośladek, tylko przed ciebie. Palce przedniej nogi lekko zadarte, natomiast kluczowa z punktu widzenia poruszania się człowieka jest ta kończyna podporowa w tym momencie. Ona ma być cała wyprostowana, czyli kolano, biodro ma być wyprostowane, pośladek jest mocno napięty i to jest kluczowy mięsień, który w tym ćwiczeniu jest angażowany. Schodzisz w dół, przyklęknij, pochyl się do przodu, cały ciężar jest na przedniej kończynie. Wyprostuj i wróć. Wyprostuj i wróć. Możesz zrobić wspięcie na palce. Hop, łydka też ma pracować, staw skokowy jest szalenie istotny. Szczególnie w sporcie, szczególnie tam, gdzie musisz się szybko przemieszczać, gdzie musisz przyspieszać. Hop. Wydech. Wydech. W sytuacji, kiedy żadne z tych ćwiczeń nie daje Ci odpowiedniego czucia i nie potrafisz jakby skupić się na pracy tych mięśni, co jest kluczowe, żeby wypracować ich odpowiednią kontrolę, spróbuj wykorzystać gumę oporową. I wtedy cały szereg ćwiczeń możesz wykonywać z taką gumą. Dla przykładu jedno pokażę Ci jeszcze teraz. Możesz wykorzystać gumę dowolnej grubości, ważne, żeby nie była zbyt mocna. Natomiast zakładasz ją sobie w okolice pachwin, w okolice stawów biodrowych. Przysiądź sobie na piętach, możesz ustawić stopy zarówno zgięte grzbietowo, jak i podeszwowo. Wysuń ręce do przodu, a następnie pchnij pośladki w przód i ręce Daj do tułowia, tak jakbyś stał oparty o ścianę i chciał podtrzymywać ścianę. Teraz musisz pchać mocno pośladki w przód, guma pociąga cię do tyłu, więc one intensywnie pracują. Cofnij lekko brodę, cofnij łopatki, trzymaj ładnie pion. Jak masz lustro, sprawdź z boku w lustrze, czy jesteś odpowiednio ustawiony w pionie. Następnie znowu przysiądź na pięty, ręce są jako przeciwwaga, kciuki skierowane do góry i trzymaj pion, spinaj pośladki. Pamiętaj, że w sytuacji, kiedy dużo siedzisz, pośladki są ściśnięte, nie pracują w pełnym zakresie ruchu. Wtedy musisz wybrać odpowiednią aktywność fizyczną, żeby zapewnić pośladkom prawidłowe warunki do pracy. Jazda na rowerze czy bieganie, szczególnie długich dystansów, w sytuacji, kiedy te pośladki nie potrafią pracować w pełnym zakresie rozciągnięcia i skurczu, nie jest najlepszym rozwiązaniem. Wtedy zdecydowanie lepszy będzie odpowiednio dobrany trening siłowy, trening medyczny. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Cię do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia. Hej!